Marcin Maron jest gościem Radia Lublin. Kłaniam się nisko, witam serdecznie.
Bardzo mi miło, witam pana, witam państwa.
Za chwilę porozmawiamy o fotografiach, które można podziwiać w Galerii Gardzienice, ale chciałem zacząć od pewnego drobnego przewodnika mapy, która jest tam na samym środku, w gablocie. Co to za artefakt?
To jest miniaturowy przewodnik firmy Tarit po Paryżu z 1928 roku, no, który pozwalał turystom przede wszystkim orientować się w topografii Paryża. A pojawił się tam on jako pewnego rodzaju artefakt obok albumu z fotografiami André Kertesza. To wszystko ma swoją taką podbudowę troszeczkę teoretyczną, a trochę bardzo praktyczną, bo to są też takie artefakty, które pozostały po Paryżu, takie drobne ślady, które możemy przetransponować do galerii, ślady rzeczywiste Paryża, przedwojennego jeszcze, z lat 30. Materialne ślady, prawda? Album André Kertesza, znakomitego fotografa węgierskiego pochodzenia, ale w zasadzie no, francuskiego, klasyka fotografii z lat 30. i później, album z 34 roku, a więc coś, co gdzieś tam z Paryża przyjechało, taki stanowi taki materialny właśnie też ślad tego miejsca. No i przewodnik, który pozwalał się turystom orientować w topografii Paryża. Ale to wszystko ma też podbudowę pewną teoretyczną, bo ja w tej wystawie mojej fotograficznej, w wystawie moich fotografii, mojego autorstwa, odnoszę się, to znaczy tak, punktem wyjścia Paryż jest w ogóle całą historią, prawda? Jest to potężny temat, rewolucja, sztuka, moda, ostatnie Igrzyska Olimpijskie, więc no, Paryż, cały świat, można powiedzieć. Więc trzeba wyciągnąć jakąś nitkę, którą można by pójść, tak, i ona by poprowadziła jako temat tej wystawy, stanowiłaby pewien temat, czy oś główną tej wystawy. I tą nitką dla mnie było z jednej strony sama fotografia, właśnie odniesienia pewne, które się pojawiają do klasyka fotografii, czyli André Kertesza, a drugą jak gdyby nitką jest motyw spacerowania, wędrowania po Paryżu i tutaj z kolei postać filozofa, pisarza niemieckiego Waltera Benjamina, który również w latach 30. Po ucieczce z Niemiec no, spędził w Paryżu kilka lat i studiował to miasto, bo obaj, i Kertesz, i Benjamin właśnie prowadzili swoiste studia nad Paryżem, penetrowali jego zaułki, zwracali uwagę na takie miejsca i detale, które z reguły umykają takim zwyczajnym, że tak powiem, turystom czy przybyszom do Paryża, którzy podróżują jakimiś utartymi szlakami.
Jak zacząć przygodę z Paryżem? Trzeba rzeczywiście najpierw pójść w te wszystkie ważne, klasyczne miejsca, a dopiero potem się zgubić?
Czy może wyrzucić ten przewodnik i od razu się zgubić?
No metod jest pewnie kilka.
A pana?
Moja metoda była taka, że ja jednak... Przewodnik się bardzo przydaje, chociaż w ogóle ta sfera topografii Paryża też jest niezwykła, bo Paryż jest jakimś rodzajem, tak jak większość wielkich, olbrzymich aglomeracji miejskich, jest jakimś rodzajem labiryntu, prawda? Więc i takie odniesienia też gdzieś na tej mojej wystawie, mam nadzieję, będą widoczne. Więc ten przewodnik się zawsze przydaje, ale oczywiście ważna jest też jakaś taka kontrolowana umiejętność zagubienia się w tym mieście. Więc ja raczej preferowałem właśnie tę metodę, czyli chodzenie własnymi szlakami przy pomocy właśnie jakichś wskazówek, ewentualnie z przewodników, czy też zasłyszanych historii, na przykład wyczytanych gdzieś w książkach także, prawda, czy zobaczonych na zdjęciach na przykład. Natomiast no, moja przygoda z Paryżem zaczęła się ponad 30 lat temu i w zasadzie z jednej strony to miasto jest dla mnie miastem takim bardzo konkretnym, bo związanym też z przyjaciółmi, którzy tam mieszkali, z rodziną, która tam też przebywała przez jakiś czas, ale z drugiej strony jest w pewnym sensie miastem mitycznym, a to dlatego, że mnie zdarzyło się być pierwszy raz w Paryżu w 1992 roku, więc to dość dawno. To była podróż z przyjaciółmi z liceum plastycznego tuż po ukończeniu, po maturze, jeszcze wtedy autostopem. Jechaliśmy gdzieś do Mekki jeszcze wtedy, jak myśleliśmy wtedy o Paryżu, sztuki, sztuk pięknych, także fotografii. I rzeczywiście udało nam się wtedy kilka rzeczy ciekawych zobaczyć, oprócz samych zabytków, być w Muzeum d'Orsay na przykład, na cmentarzu Père Lachaise i w kilku innych miejscach. Ale to też był specyficzny czas, bo wtedy otworzyły się granice. Myśmy przekraczali granicę polsko-niemiecką jeszcze z paszportami, ale już francusko-niemiecką na piechotę, gdzie już nie było, czy właściwie były szczątki pozostałości tych przejść granicznych, więc to był moment otwarcia się też na zachód. Dla młodych ludzi to było bardzo ważne doświadczenie i mogliśmy się poczuć w pewien sposób już wtedy Europejczykami, to było ważne.
To jest fotografia uliczna, fotografia reportażowa. Jak możemy ją nazwać? Na pewno jest nastawienie na tę ulotność chwili, na złapanie tego momentu, ale jak ją określimy?
To jest fotografia uliczna, to nie jest fotografia reportażowa. Ja powiedziałem o tej nitce, którą musiałem złapać, żeby jak gdzieś pójść w jakimś kierunku, bo oczywiście mogłem spędzać czas w Paryżu, no nie fotografując, a chodząc do muzeów, nie wiem, wypoczywając, spotykając się ze znajomymi, no ale chciałem też jakoś tą fotograficzną nitkę pociągnąć.
Mhm.
André Kertész był o tyle ważnym fotografem dla mnie, że rzeczywiście kilka kadrów, był mistrzem fotografii ulicznej, właściwie klasykiem tej fotografii i w Paryżu, i później w Nowym Jorku.
Kilka kadrów bardzo mnie zachwyciło, kilka jego zdjęć i pomyślałem, że taka metoda, oczywiście nie w sensie dosłownego naśladowania, ale właśnie łapania pewnych fragmentów, miejsc Paryża, momentów zaskakujących czasem, czasem takich dziwnych, nieoczywistych, byłaby tą metodą, która mogłaby mi również posłużyć, ponieważ ja nie przebywałem w Paryżu na tyle długo, żeby na przykład móc spenetrować jakieś problemy społeczne, powiedzmy, prawda? Czyli zrobić reportaż, czy nawet dokument, fotografię dokumentalną, która już w ogóle wymaga no, takiego głębszego studiowania na przykład pewnych problemów społecznych, prawda? Więc jest to taki Paryż trochę zmyślony też, prawda? Trochę zobaczony, trochę zmyślony. Tak jak była ta fotografia z lat 30., bo ona się odnosiła też trochę do surrealizmu.
Fotografia, na której nie ma tłoku, prawda? Fotografia, która jest minimalistyczna, która jest bardzo czysta, w której jest też sporo geometrii.
Tak, no na pewno są to te modernistyczne odniesienia, dlatego też znowu ten Kertész, jak wiadomo, z jednej strony właśnie fotografia uliczna. Ja polecam zdjęcia Kertesza, zaraz będę mówił o swoich również, ale on był niezwykle czuły właśnie i na ten kontekst społeczny. Ten album, którego fragmenty można zobaczyć na wystawie, no bo nie cały. Tam są na przykład portrety mieszkańców bezdomnych śpiących nad Sekwaną, ale są właśnie też takie próby fotografii, gdzie na przykład geometria kadru jest bardzo ważna. Kertész był bardzo mistrzem tego typu kadrów, ale łączył jedno z drugim jakoś bardzo umiejętnie. To jakby też bardzo mnie inspirowało. No to są nawiązania niewątpliwie w tej mojej fotografii również do tej fotografii modernistycznej, która też, jak wiemy, odnosiła się wtedy do nowinek sztuki, no czy do sztuki po prostu, nie wiem, nawet abstrakcyjnej, mimo że to może się wydawać dziwne, że fotografia jest bardzo konkretnym sposobem obrazowania, ale te wpływy na przykład abstrakcji też wtedy w tej fotografii modernistycznej lat 30., 20. było widać, ale nie tylko oczywiście.
Mamy wiele odbić zwierciadła na tej wystawie. To jaki jest rzeczywiście Paryż, jak się przegląda w tych zwierciadłach i w tych odbiciach na pańskich fotografiach?
No to jest Paryż taki trochę, tak jak powiedziałem, to jest Paryż spacerowicza, to znaczy człowieka, który stara się swobodnie podążać ulicami, zanurzać te różnego rodzaju zaułki, niekoniecznie iść tymi szlakami utartymi właśnie wraz z tłumem, chociaż wiemy, że ten klasyczny flaner, powiedzmy baudelairowski, lubił penetrować te gwarne miejsca i tłumne miejsca. Natomiast tutaj raczej ja unikałem tych miejsc. Natomiast No, długo chodząc ulicami wpada się w pewien rodzaj transu, prawda? I też jest pewne specyficzne poczucie czasu się wytwarza, ponieważ no idziemy, myślimy o swoich sprawach przeważnie. Te nasze myśli wybiegają i w przeszłość, i płynnie przenoszą się w przyszłość. Z kolei musimy być uważni, więc te chwile, które obserwujemy, sprowadzają nas jakby gdzieś w teraźniejszość znowu, przerywają. Czyli mamy taką kondensację dziwną czasu, więc może to troszkę przypomina troszeczkę doświadczenie senne. Zresztą też coś takiego, co pojawia się właśnie w tych dożeniach surrealistycznych, jakieś echo tego było również widoczne w zdjęciach Kertesza, czy też nawet w tych dociekaniach Waltera Benjamina, o których wspomniałem.
To udało się panu też przejrzeć trochę w tych zwierciadłach i w tych lustrach?
No myślę, że tak, ale to taka... Motyw zwierciadła jest tutaj takim oczywiście metaforyczny i zarazem bardzo konkretny, no bo zwierciadło to są refleksy. Refleksy to jest refleksja, prawda? Więc to, o czym przed chwilą powiedziałem. Więc jakiś taki motyw również autotematyczny właśnie dotyczący samej fotografii. Natomiast znowu odniosę się to do Waltera Benjamina, bo on miał bardzo takie też, o ile Kertesz tworzył kadry fotograficzne i obrazy fotograficzne właśnie oparte na bardzo uważnym poszukiwaniu i znajdowaniu nieoczywistych detali, o tyle Benjamin tworzył tak zwane obrazy myślowe, które właśnie polegały na bardzo takim skondensowanym połączeniu konkretnych obserwacji, szczegółów i pewnej idei. To jest dość trudne do wytłumaczenia, ale naprawdę robi to dość duże wrażenie i jak się czyta te notatki Benjamina, to bardzo właśnie one się kojarzą z tymi doświadczeniami moimi i wydają się prawdziwe. To są trudno takie uchwytne, że tak powiem, momenty. Ale też pisał o tym, że Paryż jest po pierwsze miastem, które odbija się w wielu zwierciadłach, bo to jest zwierciadło czysto materialne, zwierciadło tak jak lśniący po deszczu asfalt, prawda, czy witryny eleganckich sklepów, czy też lustra w kawiarniach, prawda, ale to jest też lustro sztuki i literatury przede wszystkim też również i właśnie fotografii, bo nie zapominajmy o tym, o czym zresztą Benjamin także wspominał, że no fotografia, a przynajmniej jej część, bo może trudno to tak bardzo jednoznacznie uściślić, ale jednak rodziła się w Paryżu, tak, we Francji. I ten Paryż wielokrotnie przeglądał się w wielu różnych zwierciadłach obiektywów fotograficznych.
Paryż zdaje mi się takim miastem, do którego właśnie tak jak pan w latach 90. mówił, no, pojechał ze znajomymi, do którego właśnie pielgrzymują artyści, żeby znaleźć swój język, żeby opowiedzieć się i postawić się albo w kontrze, albo rzeczywiście stanąć obok jakichś myśli artystycznych. Spotykał pan często artystów, którzy właśnie jechali do Paryża, żeby szukać swojego języka artystycznego? Udało się takie właśnie przyjaźnie, takie spotkania nawiązać?
To trudno powiedzieć, bo może bezpośrednio nie aż tak bardzo, chociaż znam też historyków sztuki, którzy znają się bardzo dobrze na Paryżu. Mnie udało się, miałem taką małą przygodę na Montmartre, po którym chodziłem i który jest oczywiście, ale właśnie czy jeszcze jest, czy był tą mekką sztuki, bo wiadomo, że centrum artystyczne, powiedzmy po II wojnie światowej, na pewno przejęły na siebie inne metropolie, na przykład Nowy Jork, prawda?
No właśnie.
No nie wiem, że Paryż jest tym miastem legendarnym, na pewno właśnie stolicą sztuki, no miastem artystów to na pewno, różnego rodzaju i stolicą sztuki przede wszystkim właśnie modernistycznej. Ale miałem taką zabawną kiedyś historię, gdzie przechadzałem się po Montmartre, zastanawiając się, co będę robił po przyjeździe do Polski, mieszkając wtedy w Warszawie i pracując jako operator telewizyjny, filmowy. Ale znalazłem taką małolutką karteczkę, jeżeli chcecie zobaczyć zdjęcia, to skręćcie w prawo. I skręciłem w prawo, schodząc gdzieś tam już z tego Montmartru w jakiś mały, wąski zaułek na podwóreczko, gdzie spotkałem Japończyka i piękną Francuskę z długimi, kręconymi włosami i dostałem się do atelier. Właściciela tego atelier nie było, bo był to jakiś niemiecki też młody chłopak, fotograf, który wyjechał akurat na jakąś sesję zdjęciową, ale zacząłem z nimi rozmawiać. Później jakoś tak, nie wiem czy zaprzyjaźniłem, ale zaznajomiłem się z nimi, także odwiedzałem ich jeszcze także ze swoimi zdjęciami, bo miałem te zdjęcia ze sobą. Ja bardzo lubię takiego fotografa Bill Brandt, angielski fotograf, też mniej więcej z tego okresu 30., 40. i później 50. lat. I poszukiwałem albumu tego fotografa. Jeszcze wtedy nie wszystko było tak powszechnie dostępne w internecie, ale nie mogłem go znaleźć i siedząc z nim rozmawiając, zapomniałem nazwiska tego Billa Brandta. Natomiast wyciągnąłem swoje zdjęcie. To był portret koleżanki i oni powiedzieli, że coś im to przypomina, że przypomina im to zdjęcie Billa Brandta. <laughs> Ja sobie wtedy przypomniałem, to była dość zabawna historia.
No jednak jak to niesamowicie oddziaływuje nasi idole, osoby, których albumy przeglądamy na naszą twórczość i na ten język, prawda?
No tak, no to chyba też normalne. No próbujemy też nawiązać jakiś dialog.
Tak.
Miejmy nadzieję, że w tym przypadku też tak jest i że on będzie jakiś twórczy, nie tylko naśladowniczy.
Jestem ciekaw, jak się pan wybiera na taki spacer fotograficzny. Czy to jest jakiś rytuał? Co pan pakuje ze sobą?
Nie, nie, nie. Ja raczej nie mam jakichś takich rytuałów. No muszę mieć... Ja przyznam, że wszystkie te zdjęcia, które zrobiłem, to są robione zdjęcia jeszcze na materiale analogowym i klasycznym aparatem Nikon, obiektywem standardowym, bo on jakby nie rozprasza, tylko po prostu widzi pewnym, podobnie jak oko ludzkie i no trzeba jakby dostosować się do niego i znaleźć odpowiedni punkt widzenia. Tak? Nie ma tych deformacji, nie ma możliwości zmieniania no, zooma, tak, czy fokusa, przybliżania, więc trzeba się ustawiać jakby pod pozornie takie proste i zwyczajne widzenie, ale trzeba znaleźć jakiś sposób, żeby ono stało się interesujące. Nie ma specjalnie rytuału, niemniej jednak, bo moje pobyty w Paryżu, no to nie były bardzo długie pobyty, to były głównie pobyty wakacyjne, bo miałem akurat wtedy taką możliwość, więc 2-3 tygodniowe maksymalnie, no ale przynajmniej tydzień czy 10 dni jednak było poświęcane fotografii i polegało na tym, że po prostu wychodziłem z domu, no nie chodziłem nocami czy bardzo rano, prawda, chodziłem po prostu w dzień, wychodziłem w domu powiedzmy koło 9 i 9 godzin po prostu, no chodziłem, no to była praca po prostu w jakiejś mierze, która też no wciągała i pozwalała właśnie zastanowić się, co jeszcze można by sfotografować, bo no im więcej chodzimy, tak tym więcej zauważamy. Paryż jest też takim miastem jednak niezwykle wdzięcznym do fotografowania, bo nawet sami ludzie, jak widzą, że się ich fotografuje, czy że się w ogóle fotografuje, to pozwalają na to. Czy widać, że jest tam pewne obycie też nie tylko z turystami, którzy no, masowo fotografują, ale też z ludźmi, którzy wiedzą, że po prostu można ich fotografować, tak? Więc to też jest. Poza tym mam nadzieję, że to też na moich zdjęciach widać. Paryż jest na tyle niezwykłym miejscem, że sama materia, że tak powiem, Paryża jest niezwykła. Kamienie mostów, tak, wykończenia ławek, drzwi, nawet te tafle szkła, szyldy. To wszystko jest z reguły niezwykle starannie wykonane, także często bardzo z niezwykle szlachetnych kruszców. No mówię też o Starym Paryżu, ale nie tylko. Więc to już daje jakiś taki bardzo ciekawy, indywidualny aspekt temu, co się pojawi na zdjęciach.
Jak dokonywał pan wyboru tych zdjęć na tę wystawę? Bo wiadomo, że wystawa zawsze jest wycinkiem, pewnym wyborem. Ten wybór przebiegał łatwo, czy żmudnie było ograniczyć z tak wielu ciekawych kadrów do tej wystawy?
No przyznam, że była to praca, bo to jest kilkadziesiąt negatywów zeskanowanych, bo już sam efekt finalny nie pochodzi z ciemni, tylko jest wydrukiem, ale mam nadzieję, że dość dobrej jakości cyfrowym. Natomiast no, praca nad wystawą trwała blisko 1,5 roku, od pierwszych jakichś takich koncepcji z kuratorką do tego efektu finalnego. Zauważyłem, że dobrze jest chyba zestawiać te zdjęcia parami, tak, żeby one nawiązywały pewne korespondencje ze sobą i też dawały widzom taką no, niejednolitą możliwość odbioru, to znaczy no, bliżej, dalej na przykład, prawda, jakiś detal, coś szerszego.
Mhm.
No takim trochę filmowym może też, przecież jestem z wykształcenia filmowcem, sposobem pokazywania, ale właśnie w dyptykach czy dwójkami, parami. No na pewno trzeba było odrzucić sporo zdjęć, bo ze zdziwieniem stwierdziłem, że jednak na początku byłem dosyć sceptyczny w stosunku do tego, czy rzeczywiście coś z tego wyjdzie, ale później stwierdziłem, że jest jednak sporo tego materiału. I też no, jest bardzo trudno oczywiście pokazać Paryż. Chciałem oczywiście, żeby to była jakaś atmosfera tego Paryża, prawda, żeby ona się jakoś uwidoczniła, unaoczniła. Oczywiście także poprzez pewne bardzo ważne miejsca, no, takie jak na przykład nabrzeża Sekwany. I pojawiają się te miejsca, bo jest ten stary Paryż, są fragmenty Luwru, czy jest most królewski, no, ulice też w samym centrum ścisłym Paryża, ale teraz powiedzieć, co jest centrum, a co jest, co nim nie jest, to jest bardzo trudne, a wszystkiego się nie da pokazać.
<laughs>
Ale jest też ten utopistyczny, utopijny Paryż La Défense, prawda, tej dzielnicy biznesowej we fragmentach. Więc z jednej strony chciałem dać jakieś takie spektrum dość szerokie, ale z drugiej strony też stworzyć jakąś taką właśnie własną opowieść, która by nie dotyczyła tak konkretnego czasu też, prawda? Bo też gdzieś wczoraj się spotkałem z taką opinią, że w zasadzie te zdjęcia no one mogłyby się rozgrywać czy ukazywać Paryż teraz i właśnie 30 powiedzmy, czy więcej lat temu.
Tak, to prawda.
Ja rzeczywiście się nad tym zastanawiałem i myślę, że to wynika właśnie też trochę z tej metody, którą zastosowałem, ale jednak stosowałem ją świadomie i odnosząc się do tej sfery snu, czy marzenia, prawda, czy pewnego oszołomienia, czy transu, w który wchodzimy
Mhm. Czyli
spacerując, prawda, i jakby poddając się temu wysiłkowi i zanurzając się w miasto, no to tak jak powiedziałem, wtedy ten czas jak gdyby kondensuje się w jakiś sposób a ponieważ to nie są zdjęcia, które mają być właśnie dokumentem czy reportażem, no to wydaje mi się, że ta uwaga była słuszna i może właśnie o to chodziło.
Gdzie jest teraz kulturalne centrum Paryża? Bo troszkę wspomniał pan o tym i to też tak jest, żeby postrzegamy miasto jakimiś schematami, mitami, a według pana gdzie teraz najmocniej bije kulturalne życie w Paryżu?
Przyznam, że teraz to trudno mi powiedzieć, bo już 2 czy 3 lata nie byłem w Paryżu i myślę, że jest tych miejsc wiele.
Mhm.
Są nim na pewno atelier, są salony literackie, które zapewne istnieją, więc nie przypuszczam, żeby było jedno jakieś miejsce szczególne.
Dla pana?
Jest sporo miejsc, które, tak jak mówię, kojarzą się ze sztuką. Muzea oczywiście, czy Muzea Sztuki Nowoczesnej, na przykład Pompidou i tak dalej, prawda? Więc to były dla mnie te miejsca były ważne, jeśli chodzi o takie artefakty kulturowe. Ale ja na przykład bardzo lubiłem spacerować po parkach i była już jedna wystawa moja dotycząca parków francuskich i też nabrzeża Sekwany, też z pewnym kontekstem literackim, bo też no, Paryż jest w pewien sposób kwintesencją życia mieszczańskiego, prawda?
Tak.
Czy był, ale myślę, że dalej jest. W związku z tym parki są też częścią tego życia, ale zarazem takim jakimś ogrodem, który no nie jest ściśle, jest wpisany w tkankę miasta, ale jest też czymś takim jakby niezwykłym pejzażem czy krajobrazem, prawda? Więc bardzo lubiłem chodzić do ogrodu luksemburskiego i czytać po prostu książki.
Tej wystawie towarzyszy jeden portret, chyba wyjątkowej osoby dla pana, prawda?
Tak, to jest portret przyjaciela Michela Jaszczyszyna, który niestety zmarł już ponad 10 lat temu, ale myślę, że bez którego być może nie byłoby tych zdjęć, ponieważ także dzięki niemu mogłem przebywać czy bywać w Paryżu. Ale to był człowiek także związany z Lublinem, bo mieszkał i w Paryżu, i w Lublinie, więc ta wystawa jest dedykowana w pewien sposób jego pamięci.
Powiedzmy trochę, wróćmy do tego, od czego zaczęliśmy, a więc od tej gabloty, która jest na środku i tam są te dwa artefakty ważne dla tej wystawy. Zacznijmy, powróćmy do tego przewodnika, który jest chyba bardzo legendarny, prawda? I kiedyś tak naprawdę po Paryżu nie chodzono bez niego.
To jest przewodnik Nie wiem, czy on jest legendarny, no to jest przewodnik na pewno z epoki, czyli z 28 roku.
Mhm. Ale słyszałem, że ważny w tamtej epoce i to był po prostu, to była rzecz, bez której po prostu nie podróżowano.
No, można było łatwo się zagubić bez przewodnika, tak jak teraz.
Tak, tak.
Teraz przewodniki mamy w telefonach, prawda, i sięgamy głównie do telefonów.
Mhm.
Ale ja mówiłem też o tej topografii Paryża, bo te mapy, wszelkiego rodzaju przewodniki, to jest jakby oddzielna historia i oddzielna jakby literatura dotycząca Paryża. To jest znowu jakiś rodzaj zwierciadła paryskiego, zwierciadła Paryża, tak, który jakoś pokazuje, czy daje nam wiedzę o nim.
Mhm.
Właśnie zacytuję tu Waltera Benjamina, bo on fajne, fajne zdanie powiedział, że jest, co cytuję tutaj, jest ultrafioletowa i podczerwona wiedza o Paryżu. Że jakby dwa skrajne, niewidoczne gołym okiem skrajne skraje widma, tak, światła. I tą wiedzą jest fotografia i plan miasta. Najdokładniejsza wiedza z jednej strony o szczegółach, a z drugiej strony o całości, bo fotografia posługuje się szczegółami, wycinkami, fragmentami. To jest nieuchronne, prawda? A plan miasta daje nam jakieś pojęcie właśnie o całości.
Bardzo serdecznie Państwa zapraszamy na tę wystawę. Na tej wystawie zresztą też cytaty. Ten chyba też jest, tak?
Tak, jest.
Ten też jest. Jest wiele właśnie cytatów, które pozwolą Państwu jeszcze lepiej podziwiać i przeżywać te obrazy. Do kiedy będziemy mogli te fotografie oglądać?
Wystawa rozpoczyna się 19 września o godzinie 18. Natomiast obrazy będzie można oglądać do końca października.
Gratuluję tej wystawy i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również, bardzo mi było miło.